Dzień dobry. Wygląda na to, że mamy krach na rynku diamentów i to jest taki dzisiejszy mrożący krew w żyłach news. Na początku zeszłego miesiąca z branży dochodziły informacje, że kamienie o szlifach fantazyjnych właściwie przestają się sprzedawać. Jeżeli chodzi, chodzi o tamte szlify, to sprzedawalne jedynie były owale i łezki albo o proporcjach idealnych, albo można było jeszcze próbować sprzedawać takie, które miały, szczególnie łezki, które miały trochę zachwianą długość do szerokości, czyli takie przedłużane łezki. Zapewne było to związane w jakiś sposób z modą promowaną albo z naszyjnikami, które były produkowane właśnie z takimi przedłużanymi łezkami. Inne kamienie właściwie całkowicie niesprzedawalne, łezki i owale z, z jakimiś poważniejszymi błędami symetrii, no za wyjątkiem tej, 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 tej zachwianej proporcji, proporcji długości do szerokości, właściwie też były już całkowicie niesprzedawalne. No i news z końca miesiąca, czyli mówiący o tym, że płynność na rynku diamentów, szczególnie w Indiach, jest tak duża, że sprzedawcy cały czas oferują kamienie w bardzo okazyjnych cenach, do tego stopnia, że ceny za diamenty szlifowane spadły o ponad dwadzieścia procent na rynku hurtowym. No, oznacza to, że, że ceny będą spadać. Dodatkowo, to już Wam przeczytam, bo nie pamiętam tych danych. Jeżeli chodzi o Indie, to eksport szlifowanych diamentów spadł o trzydzieści dziewięć procent. Import diamentów surowych spadł o czterdzieści cztery procent, czyli ewidentnie rynek przewiduje, że sprzedaż będzie jeszcze spadać, będzie jeszcze niższa. W Izraelu eksport, eksport z Izraela diamentów szlifowanych spadł o trzydzieści jeden procent, a import diamentów surowych spadł o czterdzieści sześć procent. No, o czym to generalnie świadczy? Ponieważ największe promocje na diamenty mamy w Indiach, wynika z tego, że na rynek indyjski wpłynęła bardzo duża ilość diamentów pochodzących z Rosji, czyli krwawych diamentów, które są wprowadzane teraz na rynek. Ta duża płynność powoduje z automatu obniżenie cen. Kiedy to się skończy, zobaczymy. Póki co sytuacja wygląda bardzo źle, dlatego że mamy środek sezonu przygotowawczego przed okresem świątecznym, czyli tego okresu, w którym branża jubilerska zarabia. No i okazuje się, że w tym czasie, kiedy ceny diamentów zawsze rosną, no to nagle, albo przynajmniej pozostają stałe, to nagle okazuje się, że ceny diamentów spadają. Jak to wygląda na rynku w Polsce? Tutaj rynek jest śmieszny, szczególnie jeżeli chodzi o kamienie małe. To znaczy zgodnie z cennikiem Rapaport w tym momencie kamienie o masie jedna setna karata wróciły do cen sprzed pandemii. Czyli tutaj cena jest dwa tysiące złotych za karat, czyli za sto kamieni. Natomiast nasi dealerzy potrafią sprzedawać te kamienie w cenie no, przekraczającej trzy i pół tysiąca złotych za, za karat, a nawet dochodzącej do ceny cztery tysiące złotych za karat, czyli dwa razy powyżej cennika Rapaport. Skąd to się bierze, nie mam pojęcia. Nie przekonuje mnie tłumaczenie, że to jest V A T, dlatego że generalnie ludzie, którzy handlują kamieniami, kupują je w cenach poniżej tych, które są, które widnieją w cenniku Rapaport. No więc być może to jest tylko zwykłe poszukiwanie takich zysków na zasadzie stacji benzynowej, czyli jeżeli, no jeżeli benzyna drożeje, to wiadomo, on natychmiast drożeje na stacjach, a jak benzyna tanieje, to na sta-, stacje mają czas, żeby, żeby cenę obniżyć. Być może dokładnie ten sam mechanizm działa w, w przypadku diamentów szlifowanych o małych rozmiarach na polskim rynku. Zobaczymy, co będzie dalej. Czas, czas, czas pokaże. W każdym bądź razie drugi miesiąc z rzędu są problemy ze sprzedażą diamentów i to dodatkowo te, te problemy się pogłębiają. Oczywiście chodzi o rynek hurtowy na świecie.